Dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy. Witam Was e, na budowie, witam Was na budowaniu ścian wewnętrznych. I teraz e, niektórzy z Was właśnie pytali, co to jest za ten magiczny sposób, który tak ułatwia pracę i taki megi w ogóle. No to służę z wyjaśnieniem. Nie wiem, czy to jest poprawne. Podejrzewam, że nie jest niepoprawne, więc jeśli coś nie jest niepoprawne, to może być stosowane. Słuchajcie, tak jak są ściany e, działowe, znaczy wewnętrzne, no działowe, dobrze mówię, e, bardzo dużo ma ze sobą przewiązań, co sprawia, że wymurowanie takiej ściany jest o wiele bardziej skomplikowane niż wymurowanie ściany e, takiej nośnej. Choć za nośne się bierze więcej pieniędzy, o dziwo. E, natomiast, bo wiecie, ta, na, na ścianach nośnych lecicie warstwa, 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 bo macie najczęściej prostokąty albo elki i tak dalej. Rzadko się zdarza, że macie przewiązania. No chyba że ktoś wystawia strzępia. Pozdrawiamy pana Buda. E, I teraz tak, słuchajcie, i my, żeby sobie ułatwić, też postanowiliśmy takie strzępia sobie wystawiać. Nie musisz nosić statywu, możesz kręcić główką. E, tak więc słuchajcie, wystawiamy sobie strzępia, czyli na przykład jak lecimy tą główną jedną ścianę, która akurat, wiecie, no w tym domu to idzie przez całą jego długość, czyli przez prawie dziesięć metrów. I mamy tutaj, e, tu jest węgarek, z tyłu jest ściana, tu akurat mamy słup, ale na przykład tam jakbyście zobaczyli jest ściana od pokoju. To zamiast od razu sobie wystawiać po prostu, wiecie, te elementy i tracić czas, bo później jak puszczacie sobie na przykład e, sznurek i tu trzymamy lico, to jeszcze jak mamy ścianę do tamtego pokoju, nie ma problemu, bo ta ściana i tak idzie w tamtą stronę, ale węgarek, który wystaje, tam węgarek od pokoju, który wystaje, i już ten sznurek tutaj jakbyście puścili, to on zahacza o węgarek i jest przysłowiowa kupa. Tak więc usta- postanowiliśmy, że spróbujemy coś takiego zrobić, że po prostu zrobimy sobie na zasadzie strzępiów, czyli jak tutaj mamy e, nasz pierwszy wystawiony na pierwszej warstwie, e, dalej sobie po prostu zostawimy, zostawiamy miejsce gdzieś około pół centymetra luzu, żeby można było go sobie włożyć. I nie martwcie się, bo jak na bieżąco robimy, to i tak sobie później to klejem wy, wypełniamy, więc to wszystko nie jest sztywne i jak to sobie żeśmy klejem zrobili, to jest ok. Jak na razie, nie? Tak więc e, tak to się wychodzi. Tak więc to jest nasz ten super mega sposób. A jeszcze jedno Wam chcę pokazać, bo zobaczcie, że mamy tutaj e, słup żelbetowy i ten żelbet wchodzi nam w ścianę. Na szczęście pochyla się do pokoju, a nie na, na zewnątrz, więc wiecie, tutaj tynk to po prostu grubszą warstwą przykryje i on nam zniknie.
I trzeba jakoś kotwić te, e, wiecie, te, ten, ten słup do, do tego, no, żeby to jakoś było związane. I już naszym pręcikiem, wiecie, przez ukos nie przewiercimy, no bo w żelbecie tyle wiercić to jest katorga. Natomiast pan, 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 pan sąsiad, kochany wąsu, pozdrawiamy cię wąsu, czekamy na to, aż zgoli, a wypiszcie w komentarzach, czy wąs ma zgolić wąs. No. E, tak więc bierzemy sobie takie systemowe, to w ogóle, wiecie, jak dla mnie to takie główinko trochę jest, bo to jest taka jakaś cienka blaszka jak z puszki po konserwach, no ale to jest przeznaczone, więc pewnie jakoś tam się zda na to. I teraz tak, robimy sobie taką elkę. To jest tak naprawdę bardzo cienkie i nie, nie trzeba nawet szlifować w tym bloczku, bo jeśli my stawiamy na bloczek, który ma dziesięć milimetrów, to wiecie, tak naprawdę, znaczy klej, warstwa, grzebień, nie? To, to się wtapia i nie ma problemu, nie? Tak więc tutaj sobie to wkrętami długimi takimi zakręcamy do bloczka, a tutaj kołkiem montażowym szybki montaż do e, słupa i to jest jedyne rozwiązanie. I tak jest w tym przypadku, w tym przypadku i w przypadku jeszcze tamtym, bo tam dodatkowo jeszcze, no niestety, ale doszedł słup. Zresztą zobaczcie, ile tutaj jest słupów. Mamy tutaj jeden słup, który jest na zewnątrz, to jest potencjalny mostek niebezpieczny i tu trzy niebezpieczne mostki, bo generalnie w, w zestawie, w projekcie mamy oryginalnie ten słup, który jest w kuchni i jeden słup, który wychodzi w sypialni, znaczy w salonie, przepraszam, i to jest jakby już w projekcie. No i ten jeden doszedł trzeci, który akurat jest pod ciągiem, więc tak mamy. Nie wiem, projektant nie kasował tych słupów pobocznych, no bo wiecie, jak to jest z projektantami. Jak oni coś mają odjąć, to lepiej, żeby było, żeby było przewymiarowane, bo jakby się coś miało stać, to oni bekają za to, nie? Bo oni obliczenia robili. Tak więc są te trzy słupy. No i jeśli ściana by akurat tak wychodziła, że się styka ze słupem, no to taką, takim, nie wiem co to jest, to jest, no to jest jakiś taki uchwyt przeznaczony do tego. Tak naprawdę widziałem, że niektórzy stosują esy od, yy, wiecie, od podwieszanego sufitu, więc my stosujemy tutaj takie rozwiązanie, a e, budowa idzie powoli, bo jest zimno i też się za bardzo tak jakoś, wiecie, nie śpieszymy i rozpraszają nas e, sprawy codzienne, nie? Wiecie, bytowanie, YouTube, te sprawy, nie? Szajba, szajba nam odbija do głowy, palma, nie? E, koszulki są, kubki są, już niedługo będziemy mieli nawet nasze logo na srajtaśmie, tak więc jeśli chcecie na gwiazdkę, może będziecie mogli kupić i wtedy nawet hejterzy będą mogli mówić, że co dziś robimy, jest do dupy.
Pogoda nas, moi drodzy, nie rozpieszcza, bo zaczęło padać. Co prawda jesteśmy pod zadaszeniem, ale przez te wielkie otwory, które sobie tu inwestor zażyczył, wszystko leci do środka i nie jest przyjemnie. Popatrzcie, powstał kolejny pokoik, no już przynajmniej jego zarys i o co tutaj jest ciekawsze, w pokoiku jest komin, żeby tu ci zimno nie było, nie? I tutaj jest akurat wyczystka, tak to jest wymyślone, że popiół będzie się wyrzucać na przedpokój. <laughs> No nie, no to, to wiecie, to będzie kominek w przyszłości, e, z jakiś tutaj taki, żeby sobie kakałko przed nim popić, nie? No i żeby syfu nie robić w pokoju czy coś, to ta wyczystka została tak zrobiona, że jest po prostu tutaj od boku i będzie wybierana przez ścianę, przez to też musieliśmy wyciąć sobie te gargulce nasze, żeby dostęp do tego był. Na chwilę obecną jeszcze e, e, sąsiad, nie? Wąsu, nie wie, czy będzie chciał mieć e, tą metalową klapkę, wiecie, tutaj, nie? I od wyczystki, te metalowe takie systemowe, czy tego trochę nie poszerzyć, po prostu, wiecie, wyciąć, żeby ta klapka pierwotna od komina weszła do tyłu, a tu sobie zrobić jakieś drzwiczki, nie? Do terabajtu. E, tego jeszcze nie wie, powiedziałem mu, ty, lepiej to zawsze zrobić, kurde, mniejsze, później można sobie poszerzyć, niż jakbyśmy mieli to, kurde, najpierw zrobić duże, a potem trzeba było doklejać, nie? Tak więc wiecie, to jest materiał, to jest materiał bardzo ambitnie prosty w obróbce, tak więc nie ma e, problemu. Komin powoli zaczyna znikać, co oczywiście też mnie cieszy, ale powiem wam szczerze, że troszkę jest ciężej przez ten komin. Dobrze, że on przynajmniej w pionie idzie i e, generalnie nie wyszło tak, że nagle zaczął nam się stykać z bloczkiem, by było, wiecie, piłowanko, nie? Żeby utrzymać tą płaszczyznę. I zauważcie, że jak nie ma już żadnych przewiązań, to robota idzie o wiele, wiele lepiej, bo wystarczy tutaj wystawić sobie narożniki, tam sobie, zobaczcie, nasze strzępia, znaczy strzępia to są wystawione, my mieliśmy dziury, tak? Nasze dziury to żeśmy sobie na szybkości w pionie ustawili, trzyma się to naprawdę solidnie, no i wiecie, sznurek, sznurek i jedziemy, aczkolwiek no czasochłonne to jest.
I do tej warstwy robiliście na mm, styropianie?
Do tej warstwy robiliśmy na kawałkach styropianu i drabinie i niestety już od tej warstwy musimy zastosować e, tak zwane rusztowanie.
Rusztowanie.
Tak więc już żeśmy sobie przynieśli, jest tam i generalnie Wybierając sobie strony murowania, no to wiadomo, ta główna, najdłuższa ściana na zewnątrz, nie? A te boczne, które dzielą, to tak sobie robimy, żeby na przykład jeśli mamy trzy pokoje, tak jak w tej sytuacji, to lico trzymajmy sobie w jednym pokoju i na przykład w kotłowni, żeby w środku stać i sobie na przykład lico móc murować od kotłowni, będąc w małym pokoju, i lico od tej strony też murujemy, będąc w jednym pokoju, czyli nie musimy z tymi rusztowaniami się, wiecie, przesuwać, a jest to utrudnione, jeśli na przykład macie ich mało. I, i to jest tak. Coś ciekawego jeszcze miałem wam powiedzieć?
Chyba nie.
Chyba nie. Tutaj y, wąsu się jorgnął, nie? Że y, wąsu się jorgnął, że my żeśmy sobie finalnie przesunęli drzwi w naszym projekcie i one są przyklejone bardziej do kotłowni. A on tego już nie wykminił i mu potem tak se kmini, kmini, mówi, ty, wnęka na szafę mi nie wychodzi, nie? No i potem się okazało, się mówię, ty se kurde drzwi nie przesunąłeś, tak więc słuchajcie, yy, finalnie wyjdzie tak, że te drzwi zostaną. Jeszcze je tam w miarę jak możliwości się odsunie tam w stronę kotłowni, ale ten węgarek, który tu jest, zmniejszymy, żeby był szerokości takiej jak u nas. Ten węgarek po, po tej stronie wydłużymy, tak więc ta szafa mu siłą rzeczy wejdzie, no i nie będzie kolizji z drzwiami, bo ona będzie krótsza. No. Ale tak to jest, po prostu trzeba myśleć dwa razy, niż potem raz robić, czy coś takiego, nie? Dobra, rozstawiamy te e, gargulce. My to sobie wyciągniemy teraz, wiecie, piony w górę i później sznurki puścimy. E, jeszcze jedna warstwa tych tutaj będziemy nadproża osadzać. Trzymaj tak kciuki.
I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town. And you're too far away, you're too far away to help me now. So I'm counting down the days, counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end. So I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead. I've been staring At the sun, staring at the sun in my eyes. I've been keeping on the run, keeping on the run every night. But you're too far away, you're too far away to see the signs. So I'm staring at the sun, staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead. Full speed, full speed now. Full speed, got the pedal down. Full speed, full speed now. Yeah, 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 yeah. Full speed, full speed now, now. Full speed, got the pedal down. Full speed, full speed.
Majster, czemu to tak ciemno?
Ciemno jest, bo nie stać ich na prąd. Podrożało wszystko, niestety. Kończymy na dzisiaj tą nierówną walkę, jest już za ciemno, za zimno, nie ma drzwi i okien. To jest jakaś parodia budowy. Tutaj nam powymurowywał jakieś zęby, jakieś trójkąty, to chyba będzie zwodzona fosa albo coś. Co to, co to ma być?
Drzwi do nieba.
To drzwi do terabajtów.
Powiedz, powiedz czemu tak, to jest, tu jest postawione, czemu tu jest postawione.
A. Wystawione są wszystkie te, te winkielki do wysokości przed ostatnim bloczku, przed nadprożem.
Co tu żeś laserem podrysował?
Jutro będziemy sobie na równo docinać ostatnie bloczki pod nadproża, obsadzać nadproża. I nie będziemy tego wycinać przed osadzeniem nadproża, żeby było równo, bo wiadomo, jak jest ściana niezwiązana, lisica nią tak szarpie, że mogłaby ją przewrócić albo poluźnić te spoiny, więc sobie obstawimy nadproża, dolecimy do samego sufitu tak jak ma być, a jak to sobie już zastygnie, to sobie wtedy przyłożymy łaty, ładnie wytniemy w tom i z powrotem, żeby to było zamknięte. Mam nadzieję, że to jutro wszystko zepniemy, żeby się tutaj wziąć za, za dwa kible i za spiżarnię.
Tak.
No, to w sumie tyle.
Jesteś zadowolony z roboty?
Ja nigdy nie jestem zadowolony, zresztą widać to po mojej twarzy.
Zawsze mogło być lepiej.
Gorzej też mogłoby być.
Ale mogło zawsze być też gorzej.
No, więc nie, nie ma co się łamać. Dobrze, że nas żadna cholera jeszcze nie, nie dopadła.
Ale to wiesz, no różnie bywa.
Nie ma co się łamać, bo jeszcze nie ma kibla.
Nie, to... Ale rury są na bi... No, od biednego by dało radę.
Trzymajmy się razem.
Dobra, kończ to, bo jest ciemno, nic nie widać, będzie ziarno. No, jak chcecie, to oglądajcie nas w następnym.
No, na razie.
Albo w niedzielę ziarno. Przed telerankiem.
Już nie ma chyba.
Dobra, to nie jest program o tej tematyce.
<laughs> Na razie.
Nara.